Zapraszamy Państwa na Lusail Stadium, gdzie za chwilę odbędzie się, miejmy nadzieję, interesujący mecz. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na wielkie półfinałowe emocje. Dziś poznamy jednego z finalistów tych mistrzostw. Holandia zmierzy się z Anglią.
Półfinał to nie jest zdecydowanie spotkanie towarzyskie. Tu nikt nie będzie się bawił w subtelności, nikt nie odstawi nogi. Oba zespoły będą gryźć trawę, byle tylko wykazać swoją wyższość. Przed nami wspaniałe widowisko.
Tak oto prezentuje się wyjściowy skład angielskiej kadry. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi z Benem Chilwellem na bokach, Jordan Henderson oraz Declan Rice. W pomocy w pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. A teraz zagranie do Kane'a. Przy piłce Henderson. Kane otrzymuje teraz piłkę. Obronił to. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
Skuteczność to główny wyznacznik tego, jak dobry jest dany napastnik. A ten gracz urodził się, by zdobywać bramki. Chłodna głowa, spryt i przede wszystkim zabójcze wykończenie to jego główne atuty w polu karnym.
Traci piłkę po tym doskoku. Jest coraz bliżej pola karnego. W posiadaniu piłki Henderson. Denzel Dumfries. Van Dijk. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Foden. Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku. Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć. No dobrze, na prowadzeniu drużyna Anglii. Czy zdołają to utrzymać? Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Steven Berghuis. Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Wrzuca piłkę w pole karne. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Pomarańczowi tracą piłkę. Podaje do Fodena. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Łatwo łapie tę centrę. Źle bity róg. O nie, co tu się stało? Strata. Ale może teraz będzie szansa. Ale nic z tego nie będzie. Spalony. Jednak spalony. Holandia? Źle, rywale przejmują. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Naciskają. Chilwell. Harry Kane. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Sterling przed szansą. On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Sterling teraz centruje, wiązkuje i oddala zagrożenie. Dobra presja teraz, mają piłkę. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. Harry Kane, ale zabrakło mu precyzji, traci piłkę. Robi się coraz groźniej. Dobrze obroniony strzał. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Raheem Sterling. Ben Chilwell. Sterling. Foden gotów do odbioru piłki. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Ależ ma rozregulowany celownik ten zawodnik. Niebywałe.
To niesamowite, że piłka nie wpadła do siatki.
Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Podaje do Fodena. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści. Oj, proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. No i teraz strata piłki. Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. Out po tej udanej interwencji. Alexander Arnold. Anglia próbuje teraz skrzydłem. Jasper Cillessen łatwo się uporał z tą piłką. Daley Blind. Memphis Depay. Nie utrzymali się przy piłce Holendrzy. Ofensywna akcja Phila Fodena. Czy to wykorzysta? Memphis Depay. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Poszedł do piłki, urwał się obronie. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Przy piłce Mount. Dobra, spokojna interwencja. Centra w pole karne. Klaassen. Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? Uwaga, okazja na remis. Szalenie ważne przejęcie. Brawo obrona. Chilwell. Jordan Henderson. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Bergwijn ma teraz piłkę. Memphis! Fani krzyczą, by strzelał. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Holendrzy wywalczyli teraz rzut rożny. Popatrzmy, czy wykorzystają okazję do wyrównania. Anglicy dokonają teraz zmiany. Tak się powinno stopować ataki rywala. Piłka do Klassena. Bergwijn przed szansą. Aj! Teraz pięknie to bronił, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Uderza na bramkę. Jak to nie wpadło? Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale czasem ma się po prostu pecha.
Mason Mount. Przyjmuje Foden. Traci tę piłkę.
Za nami dobry kwadrans w wykonaniu Holendrów. To oni kontrolują tutaj grę. Nie mogą teraz spuszczać stonu, muszą nadal panować w środku pola i stwarzać sytuację. Wyrównująca bramka wydaje się kwestią czasu.
Mogą teraz ruszyć z kontrą. Bez sensu. Prosta strata. I mamy teraz celne podanie. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja.
Koopmeiners przy piłce. Będą musieli... Sędzia przerwała grę, dyktuje rzut wolny, w którym można zagrozić bramce.
Coming off the pitch,
Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę.
Chilwell. Entering the match, number nineteen, Reece James.
No cóż, proszę Państwa, jeśli chce się pokonać bramkarza z rzutu wolnego, to trzeba się zdecydowanie bardziej przyłożyć. Piłka do Klassena. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. No, może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy starczy czasu? Foden przy piłce. Przyjmuje Foden. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. O, faul taktyczny, ale poczekajmy na decyzję. No, no, sędzia w tym momencie wykazuje się daleko idącą pobłażliwością. Racja, pokazuje winowajcy kartkę, ale to przecież najlżejszy wymiar kary. Ta kartka żółta.
Pełna zgoda, zawodnik wychodził tu na czystą pozycję, z tego musiała być bramka. Zgodnie z przepisami taki faul kwalifikuje do usunięcia z boiska, inaczej obrońcom po prostu opłacałoby się tak faulować.
Danjuma Grongo.
Koopmeiners przy piłce. Uderza na bramkę! Pickford nie miał trudnego zadania. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. To jeszcze nie koniec nadziei Holendrów na remis. Muszą jednak zdobyć bramkę z tej akcji. Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja. Dobrze obrońca, ale nadal może być groźnie. Okazja nie z tej ziemi. Ostatni gwizdek i drużyna gości naprawdę ma się teraz z czego cieszyć. Właśnie awansowali do finału rozgrywek.
Fani również świętują ten sukces, jakim będzie występ ich zespołu w wielkim finale. Oni wiedzą, że nic tu nie przyszło łatwo. To było zacięte starcie dwóch wyrównanych drużyn, a o wyniku decydowały detale. Ale może właśnie dlatego tym większa jest radość kibiców.